Cześć, dzisiaj trochę przywiewa, ale jak przewiewa, to i przewieje, a jak przewieje, to przyniesie coś nowego. Dziś czujemy słowo. Niech Twoja wola spełnia się na ziemi, tak jak i w niebie. Dzisiaj rano, kiedy się obudziłem, to zobaczyłem obraz. Zobaczyłem obraz Jezusa, który wchodzi do wód Jordanu. Więc otworzyłem Słowo Boże i przeczytałem ten fragment Słowa Bożego, aby posłuchać, co Duch Święty ma mi do powiedzenia. W tym obrazie Pan Jezus przychodzi nad Jordan, gdzie Jan chrzci chrztem pokuty, chrzci tych wszystkich, którzy chcą pokutować. I opowiada o tym, który jest większy od niego, któremu on nie jest godzien nawet nosić sandałów. I on was będzie chrzcił Duchem Świętym i ogniem. I zaraz po tej sytuacji, kiedy Jan o tym mówi, przychodzi sam Pan Jezus i mówi do Jana: ochrzcij mnie. A Jan mówi: no nie godzi się, żebym ja ciebie chrzcił. A Jezus mówi: godzi się. I ochrzcił go. I natychmiast wyszedł Jezus z wody i ukazała się postać niby gołębicy nad nim. I z nieba rozległ się głos: Tyś jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. I tak zacząłem się zastanawiać, co Duch Święty chce dziś powiedzieć przez ten obraz. Co Duch Święty chce powiedzieć a propos też tego słowa, które dzisiaj żujemy. Niech się dzieje Twoja wola na ziemi, tak jak dzieje się w niebie. Przecież w tym obrazie, jakbyśmy popatrzyli, Pan Jezus nie potrzebuje tak naprawdę chrztu od Jana, nie potrzebuje chrztu pokuty, dlatego że On jest bez grzechu, więc nie musi pokutować. Publicznie też, o popatrzcie, jest taka sytuacja, że nawet Jan mówi, no nie godzi się, rozpoznaje w nim Mesjasza i mówi, no nie godzi się, żebym ja ciebie tu chrzcił. Są takie sytuacje też w naszym życiu, kiedy coś nam nie wypada, coś nam się nie godzi. Ale dlaczego to czynimy? Dlatego, że taka jest wola Ojca. Jezus poszedł i ochrzcił się. Czy On potrzebował chrztu? No popatrzmy też na to, że On jako dziecko został obrzezany. To była taka forma chrztu w kulturze semickiej. To była taka forma, w której Pan Jezus i ludzie Jego czasów wchodzili w przymierze poprzez obrzezanie. Więc On był w przymierzu mojżeszowym z Bogiem. No więc dlaczego idzie jako dorosły i decyduje się na chrzest?
On tak naprawdę decyduje się na ten chrzest, dlatego że poznał wolę Ojca na swoje życie. Poznał wolę Ojca i tym, do czego Bóg w danym czasie go zapraszał, to było to: idź i daj przykład innym. Innym, którzy uwierzą memu słowu, innym, którzy uwierzą, że Ty jesteś prawdziwym Mesjaszem, żeby poszli za Tobą, żeby Ciebie naśladowali. I on wtedy przez to wejście do wody tak naprawdę podejmuje decyzję. Decyzję, której świadkami są wszyscy obecni, Jan Chrzciciel i ci, którzy tam są nad Jordanem. Decyzję, w której on zanurza się w śmierci i wchodząc do tej wody, on tak naprawdę zwiastuje to, co stanie się na krzyżu. On zwiastuje tą śmierć. On tam idzie, dlatego że jest posłuszny Ojcu. Nie dlatego, że trzeba, że potrzebuje, że taka jest tradycja, ale tylko dlatego, że jest posłuszny Ojcu. I popatrzcie, jaki jest owoc posłuszeństwa Ojcu. Przez to, że był posłuszny w tej konkretnej sytuacji Ojcu i poszedł w wierze, w posłuszeństwie, zrobił to, do czego sam Bóg go zaprosił, bo musiał słyszeć to przynaglenie, musiał słyszeć ten głos, musiał to słyszeć, to wewnętrzne przekonanie: idź i ochrzcij się. Musiał to słyszeć i poszedł i zrobił to. I popatrzcie, jaka niesamowita nagroda. Duch Święty na niego zstępuje w postaci niby gołębicy, taki symbol. I ten głos z nieba: Tyś jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Naszemu Ojcu podoba się to, kiedy jesteśmy Mu posłuszni. Pan Jezus, nasz Pan Jezus, był Mu posłuszny. I poszedł do miejsca, gdzie nie wypadało Mu iść. Ale poszedł tylko dlatego, że był posłuszny woli Ojca. Że chciał, żeby to, co na niebie, działo się na ziemi. I to jest niesamowity przykład. Pan Jezus jest przykładem, jest początkiem, czyli od Niego powinniśmy się uczyć, gdzie jest początek naszej wiary, gdzie jest początek naszej świadomej wiary. Jest początkiem i dokończycielem naszej wiary. Bo kiedy raz Go posłuchamy i wejdziemy przez wiarę w miejsce, gdzie On nas zaprasza, to będziemy doświadczać właśnie tego zstępowania Ducha Świętego do naszego życia.
Będziemy doświadczać też tego głosu naszego Ojca Niebieskiego, który będzie nas klepał po głowie i będzie mówił do nas: jestem z ciebie dumny, synu, jestem z ciebie dumny, córko. I wiecie, i to jest bezcenne. Dzisiaj rano, kiedy się obudziłem też, to dostałem takie przynaglenie. Pan pokazał mi dwie osoby, które mam pobłogosławić finansowo, mam im przelać pieniądze. I to było też takie niesamowite, bo wiecie, ja znam głos Ducha Świętego. Ja to znam, poznaję. Ja i jestem mu posłuszny. I mam tak dużo radości z tego. Można by było powiedzieć, no wziąłeś, oddałeś to, co miałeś, a tak, oddałem to, co miałem. Ale wypełniłem to, do czego dzisiaj Bóg mnie zaprasza. Nie ma większej radości na to, kiedy wypełniamy to, do czego nas Bóg zaprasza. Uczmy się. Uczmy się słuchać Ducha Świętego w drobnych rzeczach. Uczmy się słuchać woli Ojca w drobnych rzeczach. I kiedy nauczymy się, będziemy Mu posłuszni, nie? A to jest taka myśl, która przychodzi do ciebie. To jest takie przekonanie, intuicja, czasem to jest sen, kiedy Bóg przemawia konkretnie do ciebie. I kiedy ty w tych drobnych rzeczach jesteś Mu posłuszny, naprawdę masz wiele radości. Taki przykład z codzienności, nie? Czasem jest tak, że jak coś robię i ktoś mnie o coś prosi, to tak ociężały jestem do tego, żeby iść i to zrobić i tak mi tak ciężko jest to wziąć i wykonać, nie? Ale czasem, jak mnie ktoś o coś poprosi, idę, od razu robię. Ktoś następny mnie o coś poprosi, idę i od razu robię. Ktoś o coś mnie poprosi, idę i znowu i od razu robię. Wiecie, ile radości jest w tym, kiedy idziesz i wypełniasz od razu to, o co cię prosi Bóg. To, o co cię prosi Bóg przez ludzi. Nie? Ostatnio poproszono mnie, żebym tam pomógł w takiej jednej kwestii, żeby odebrać wózek, bo byłem bliżej. I dostałem takiego SMS-a, jak już wykonałem tą sprawę. Od razu mówię, dobra, to ja to załatwię od razu, nie ma problemu. I dostałem takiego SMS-a zwrotnego. G.B Express. Wiecie, i to było to, co jest głosem Ojca. Tyś jest mój syn umiłowany, w Tobie mam upodobanie. W ten sposób Bóg mówi do mnie w codzienności, przez codzienne wydarzenia, przez codzienne sytuacje. I modlę się dla każdego z was, żebyście weszli na drogę posłuszeństwa wierze, żebyście weszli na drogę posłuszeństwa Słowu Boga, żebyście weszli na drogę posłuszeństwa tej intuicji, temu wewnętrznemu przekonaniu w drobnych rzeczach, małych rzeczach, a będziecie przeszczęśliwi, a będziecie mieli radość w obfitości. I ci, którzy będą wokół was, będziecie dla nich wielkim błogosławieństwem i na odwrót, oni będą dla was.
I o to się modlę, aby to błogosławieństwo spływało na ciebie, żeby spływało na mnie, żeby spływało na każdego z nas, bo nie ma nic piękniejszego niż być zaakceptowanym przez Ojca. Ja zostałem zaakceptowany przez Ojca. Wielu z was też zostało zaakceptowanych przez Ojca Niebieskiego i doświadczacie Jego akceptacji, Jego miłości w codzienności. I o to się modlę, żeby ci, którzy jeszcze nie doświadczyłem, żebyście doświadczyli. Jutro was zapraszam. Jutro to jest, już zobaczę na zegarek, który to jest. 7.04 o godzinie 5 do 5:30 będziemy się wstawiać na Antałówce przy nadajniku w intencjach tutaj naszego miasta Zakopane. Mam bardzo mocno na sercu całe to miasto. I będziemy się wstawiać też w intencjach Podhala, bo też na sercu mam całe Podhale. I jeżeli ktoś z was jest zaproszony, przynaglony przez Ducha Świętego, żeby przyszedł i z nami się pomodlił na Antałówce, to przyjdźcie. Tylko ubierzcie się ciepło, bo dzisiaj widzę, że jest troszeczkę zimnawo, żebyście nie zmarzli. Pół godziny się pomodlimy, wrócicie do swoich obowiązków i będziecie pełni radości. Trzymajcie się, do zobaczenia jutro na modlitwie. Cześć.